Witam, z tej strony Tadeusz i dzisiaj postaram się Wam wytłumaczyć, jak działa jeden z ważniejszych hooków w Reactie, a mianowicie useEffect. useEffect możemy używać do kontroli tego, co się dzieje zaraz po tym, jak nasz komponent się wyrenderuje, oraz również zawsze wtedy, kiedy nasz komponent się zaktualizuje. Najpopularniejszym użyciem useEffect jest wysyłanie zapytań do API. Dziś niestety nie będziemy się tym zajmować, dziś skupimy się tylko i wyłącznie na samym hooku. Zapytania do API będziemy przerabiać w odcinku, w którym będziemy tworzyć własne hooki. useEffect pozwala na wykonywanie zadań w momencie, kiedy komponent zwrócił już HTML, czyli wykonał swoje główne zadanie. Zadania, które możemy wykonywać po tym, jak komponent zwrócił HTML, to na przykład zapytania do API, subskrypcję lub dodawanie eventów. Takie zadania nazywamy efektami ubocznymi. Dlatego nazwa useEffect, czyli użyj efektu i w domyślnie mamy ubocznego. useEffect wygląda następująco. Jak sami widzicie, jako pierwszy argument funkcja useEffect akceptuje referencję do kolejnej funkcji. Co mianowicie napiszemy w tej funkcji, jest bardzo ważne. Ciało tej funkcji, czyli funkcji wysłanej do useEffect, reprezentuje to, jaki efekt uboczny chcemy wykonać w momencie, gdy komponent skończy wszystko renderować. Nasza funkcja zwraca również funkcję. I funkcja zwracana to funkcja czyszcząca, czyli co się dzieje, gdy komponent zostanie usunięty. Czyli na przykład będzie sprzątać po komponencie, który został poprzednio nadpisany przez nowy komponent. Drugim argumentem, który wysyłamy do useEffect, jest to, na czym nasz efekt polega, czyli od czego jest uzależniony. Efekt może być uzależniony od wielu rzeczy. Drugi argument musi być tablicą. Jeżeli to, od czego efekt jest uzależniony, zmieni się, efekt uboczny, czyli ciało naszej funkcji, zostanie jeszcze raz wykonane. A więc jesteśmy w naszej normalnej aplikacji. Pierwsze co zróbmy, stwórzmy stan i stwórzmy przycisk, który będzie ten stan aktualizował. Prawda? Więc usuńmy sobie to, napiszmy button i teraz stwórzmy może taki button. I teraz tutaj wyrównajmy sobie to ładnie i napiszmy przycisk. Do tego chcielibyśmy mieć jakiś stan, który się będzie zmieniał. Ogólnie idea jest taka, żeby zrobić to jak najprościej. Nie będziemy dodawać żadnych input boxów ani nic takiego. Będziemy po prostu mieli stan i przycisk, który będzie ten stan zamieniał. I będziemy w dzisiejszej aplikacji zajmować się jedzeniem. Czyli napiszmy po prostu myFood i set myFood, tak jak zwykle. Używamy naszej standardowej konwencji. Napiszmy useState i stwórzmy domyślną wartość jako pusty string.
Teraz tu mamy przycisk, więc napiszmy onClick, wysyłamy do niej referencję do funkcji i napiszmy zmienną myNewFood i nazwijmy to na przykład pizza. I teraz stwórzmy warunek i napiszmy, jeżeli myFood równa się równa się pizza, to wtedy chcemy zrobić, żeby myNewFood był równy pierogi, prawda? A następnie chcemy zrobić set myFood i chcemy napisać myNewFood, prawda? Czyli co tu się dzieje? W momencie, w którym klikniemy przycisk za pierwszym razem, nasz stan jest pusty, przypominam, zostanie stworzona zmienna o nazwie myNewFood z wartością pizza. W tym momencie tutaj mamy warunek, czyli jeżeli nasz stan, czyli myFood, jest równy pizza, zamieńmy myNewFood na pierogi. Za pierwszym razem myNewFood jest równy, myFood, przepraszam, jest równy pusty string, więc nie jest równy pizzy, prawda? Więc to zostanie zignorowane i do funkcji setMyFood zostanie wysłany string pizza. Za drugim razem, w momencie, w którym wciśniemy ten przycisk, będzie setMyFood pizza, które będzie równe pizza i myFood jest już równy pizza, więc w tym momencie będzie pizza równa się pizza tutaj, więc wejdziemy w to i będzie myNewFood równa się pierogi, czyli teraz myNewFood będzie równy pierogi. Czyli w tym momencie wyjdziemy z tego warunku i wyślemy do naszego stanu tym razem pierogi, prawda? Włączmy więc naszą aplikację. Aplikacja się włącza i odpala się w naszej przeglądarce. Czyli mamy przycisk i teraz w momencie, w którym go klikniemy, nasz stan powinien się zaktualizować. Wejdźmy w nasze React DevTools. W momencie, w którym go klikamy, zmienia się z pizza na pierogi, prawda? Pizza, pierogi, pizza, pierogi. Ma sens. A więc teraz dodajmy nasz useEffect. Czyli napiszmy useEffect. Dodajmy go z przodu, ponieważ useEffect alfabetycznie jest przed useState. I napiszmy useEffect i tak jak powiedziałem, pierwszą rzeczą, którą useEffect akceptuje, jest funkcja. Drugą rzeczą, którą useEffect akceptuje, jest tablica wartości, na których ten useEffect polega. A więc co my chcemy zrobić? Chcemy zwrócić do konsoli wartość, mianowicie co bym dziś zjadł. Prawda? I wpiszmy tutaj my food. Prawda? Czyli za pierwszym razem, co bym dziś zjadł, powinno zwrócić puste. A co się stanie w momencie, w którym to zaktualizujemy? No więc zobaczmy.
Otwórzmy naszą konsolę i przeładujmy nasz komponent, czyli po prostu wciśnijmy Ctrl R, żeby przeładować naszą przeglądarkę. I pojawia się, co bym dziś zjadł. I w momencie, w którym będziemy wciskać przycisk, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, dlatego że ten efekt nie polega na żadnej zmiennej. Skoro ten efekt nie polega na żadnej zmiennej, nie jest uzależniony od żadnej zmiennej, a więc nigdy nie zostanie przeładowany. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, efekt przeładuje się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zostanie po raz pierwszy wyrenderowany lub zmienne, na których polega, się zmienią. Czyli jak sami widzimy, w tym efekcie używamy zmiennej myFood, czyli możemy założyć, że nasz efekt polega na zmiennej myFood, prawda? Czyli jak teraz tutaj przejdziemy, znowu się pojawiło, co bym dzisiaj zjadł. Jeszcze raz dla pewności wciśniemy Ctrl R, pojawia się, co bym dzisiaj zjadł i wciskamy przycisk. Co bym dzisiaj zjadł? Pizza. Co bym dzisiaj zjadł? Pierogi. Co bym dzisiaj zjadł? Pizza. Co bym dzisiaj zjadł? Pierogi. Czyli tak jak mówiłem, zmienia się ta zmienna, ponieważ aktualizujemy stan tutaj, prawda? I za każdym razem, jak ta zmienna się zmienia, React wchodzi sobie tutaj i mówi: OK, został odpalony useEffect, więc ja muszę to jeszcze raz wyrenderować. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, useEffect również zwraca funkcję, kolejną funkcję. I ta funkcja zwraca to, co się dzieje w momencie, w którym komponent zostanie usunięty. Tak? Czyli możemy powiedzieć, że jeżeli ktoś zjadł dziś pizzę, to się najadł. Czyli można powiedzieć, że ale się najadłem tą i tutaj nie będziemy odmieniać tego jedzenia. No niestety język polski nie jest przyjazny. Więc jakiego efektu teraz się spodziewamy? No na samym początku oczywiście spodziewamy się, co bym dziś zjadł, tak? Ponieważ nasz komponent się wyrenderował i z racji tego, że domyślną wartością jest pusto, no to tu pojawia się tylko, co bym dziś zjadł. W momencie, w którym wcisnę pierwszy raz przycisk, pojawia się, ale się najadłem tą pustym stringiem i później się pojawia, co bym dziś zjadł pizza. Czyli w momencie, w którym jeszcze raz przycisnę, zakładam, że useEffect posprząta po poprzednim komponencie i co zrobi? I zostanie użyty nowy efekt uboczny. Tak jak się spodziewamy, pojawia się najpierw sprzątanie i później dopiero dodaje nowy efekt. Prawda? Czyli w momencie, w którym teraz wcisnę to jeszcze raz, będzie ale się najadłem pierogi, bo ponieważ w tym momencie to pierogi są tym efektem, który działa.
Ale się najadłem tą pierogi. I później jest, co bym dzisiaj zjadł pizza, ponieważ następuje sprzątanie i później zostaje wywołany nowy efekt uboczny. Jest mi bardzo miło, że dotrwaliście do końca odcinka. Jeżeli odcinek Wam się podobał i nauczyliście się czegoś, zachęcam do zostawienia łapki w górę i podzielenia się opinią na temat tego odcinka w komentarzu. Ponadto, z racji tego, że to jest dosyć nowy kanał, chciałbym Was zaprosić do obejrzenia filmu o samym kanale, co będzie się na nim działo i jakie mam plany na przyszłość.